Siema! Dziś chciałem Wam pokazać nowszego działającego na metin .pl. Więc najpierw ściągamy ten plik Link będzie podany w opisie Wypakowujemy go i instalujemy Pojawią nam się takie trzy pliki Nas interesuje jednak Easy Metin 2 Otwieramy go Dajemy zarejestruj I rejestrujemy się byle jakimś loginem i hasłem To jest obojętne Włączamy to Wpisujemy swój login i hasło, które wcześniej wpisaliśmy I dajemy zaloguj kiedy wyświetlam się takie okienko, klikamy uruchom grę, czekamy aż nam się uruchomi. Kiedy już nam się pojawi okienko, logujemy się stać. Czekamy aż nam się zaloguje. Widzieliśmy, pojawi się okienko. I teraz mamy. i zaś ustanę, że na nim xpio. Teraz tutaj mam dół. I klikamy, że przy to xpio. jakie ma uczelni przekazać. Zdajemy obronę. Mianujemy mikroki. 20% Ok.